Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest 79. odcinek Fighterkowa, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś m.in. wyniki turniejów, gameplay Fahkumrama, a także dziwny przypadek IESF. Zapraszam.
You win.
Zaczynamy od wyników TWT Challengera Chain Shift, który odbył się 2 tygodnie temu w Stanach Zjednoczonych i tam mieliśmy, słuchajcie, nie lada niespodziankę, dlatego że Arslan był poza top 8. W walce o top 8 przegrał z King Rayem. W wielkim finale zmierzyli się dwaj gracze z Korei Południowej. Wygrał Ulsan, drugi był Low High. Jeśli chodzi o pozostałe miejsca w top 8, trzecie dla King Raya, czwarte dla Joe Crasha, piąte ex aequo Peeling oraz Shadow 20Z, a siódme ex aequo Anakin oraz CBM. Reszta wyników pod linkiem w opisie.
You win.
Z kolei tydzień temu oglądaliśmy TWT Challengera z Argentyny i tam w ogóle było tak, że ten turniej miał się skończyć w sobotę, no ale okazało się, że były jakieś problemy techniczne. Potem według informacji, które otrzymaliśmy, top 8 miało się zacząć o 15 naszego czasu i co? I ostatecznie top 24 zaczęło się o 16. Ja początek streamowałem tak blisko 2 godziny, ale potem uznałem, że nie ma sensu. Kiedy się okazało, że cały top 24, no i też siłą rzeczy top 8, będzie pokazywać wszystkie walki, czyli tych walk łącznie było bodajże ze 30. Znanych graczy nie było wiele, no i okazało się, że dobrze chyba, że tak zrobiłem, dlatego że sam turniej skończył się około godziny 22. I była tam też taka ciekawostka, na początku streama walki odbywały się na konsoli, na której nie było Anny. Nie wiem, co na to Namco, ale chyba żaden z graczy nie chciał akurat wtedy grać Anną, za to po podmiance od razu pojawiła się Anna. A co z wynikami? Pierwsze miejsce dla Noela, drugie miejsce dla Limishimy, który co ciekawe w swojej pierwszej walce na streamie przegrał z taką średnią pandą. Trzecie miejsce Walter Storm, właśnie wspomniana panda, choć gracz ten, trzeba przyznać, grał też innymi postaciami, Edim, Clive'em oraz Fengiem. Czwarte miejsce dla Shao, piąte ex aequo Dante oraz La Maldita, a siódme ex aequo Abargus oraz DX Ego. Klasycznie, więcej wyników znajdziecie pod linkiem w opisie.
You win.
W zeszły weekend odbył się też polski turniej Tekkenada 4, nasze TWT Dojo, drugie do tej pory, ale trzeba przyznać, że dość liczne. O samym turnieju w tym momencie zbyt dużo nie będę mówił, dlatego że planuję nagrać osobny materiał, ale jeśli chodzi o wyniki, w finale zmierzyli się Zaku oraz Bati i to właśnie najlepszy polski gracz Kingiem okazał się zwycięzcą. Co ciekawe, dla Batiego jest to druga wygrana Tekkenada. Trzecie miejsce dla MTKD, czwarte dla Jaskarneta, a kolejne piąte dla Naru oraz Notkata ex aequo, a siódme ex aequo dla Gerbera oraz Ronaldinho.
You win.
W tym tygodniu na scenie Tekkena dość głośno było na temat bana dla Arslana Asha, ale chodzi o ban, który już się skończył. Otóż z tego co rozumiem, po turnieju World Esports Championship w 2022 roku Arslan został przetestowany pod kątem substancji niedozwolonych. No i wynik był pozytywny, no, czyli dla niego negatywny. Wyszły jakieś substancje, które nie powinny były być używane właśnie przez niego. Z tego co przeczytałem też z jego oświadczenia, który w razie czego macie pod linkiem w opisie, wynika, że były to substancje związane wyłącznie z jego bodybuildingiem. No, nie miało to przełożenia na grę i też ludzie w internecie pisali to samo, że okej, może w przypadku zwykłego sportu byłby to problem, no ale nie w przypadku e-sportów. Dziwne jest to, że to ogłoszenie pojawiło się 19 czerwca tego roku, tak, czyli 2 tygodnie temu, podczas gdy ten ban zakończył się w tym roku, dokładnie rzecz biorąc 25 kwietnia. No, dziwna sprawa. Ale jeszcze zanim przejdziemy do kolejnego tematu, dodam może, że ludzie tutaj ekscytują się sytuacją z Arslanem, a Atif zwrócił uwagę na to, że minęły już 2 lata, odkąd wygrał IESF 2023 i jeszcze nie dostał trofeum ani nagrody pieniężnej. Słabo? No, słabo.
You win.
W nadchodzącym tygodniu do Tekkena 8 trafi Fahkumram. Będziemy mogli w niego zagrać po raz pierwszy w nocy z poniedziałku na wtorek. Oczywiście mając wczesny dostęp. Jeśli nie macie wczesnego dostępu, to będziecie mogli go zakupić 3 dni później. Ale jeśli nie chcecie czekać i dowiedzieć się o nim czegoś więcej, no to IGN przygotowało taki krótki opis postaci, który właśnie widzicie na ekranie, a po całość odsyłam do linka w opisie.
You win.
Sagat to jedna z tych postaci, na które najbardziej gracze czekali w Street Fighter 6. Mamy w końcu jego teaser, po więcej będziemy musieli jednak jeszcze troszkę poczekać.
You win.
A pozostając jeszcze w temacie zwiastunów gier, w ostatnim czasie zobaczyliśmy gameplaye dwóch postaci do gry Invincible VS. Są to gameplaye Atom Eve oraz Bulletproofa.
Might want to look up. Take this. All right, coming through. Try harder. Back off. I am ending you. I see it all now. Every single molecule.
Heard you passed up first dibs on my costume? You never did have style. Let's do this. Gotcha. Nailed it. I got you. Let's do this.
Got you covered.
On beatdown coming up. It's all good. I called you a cab. Don't try it.
You win.
Dzisiejsze newsy zamyka nowy zwiastun, czy w zasadzie showcase trailer gry Double Dragon Revive. Tutaj całego wam nie puszczę na ekranie. Jest to gra, na którą powiem troszkę czekam, z chęcią zagram. Nie wiem, czy od razu na premierę, może trochę później, ale fajnie, że Double Dragon powraca. A czy wy czekacie na Double Dragon Revive?
You win.
To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. W Fighterkowie widzimy się za tydzień o godzinie 18. Jutro z kolei w godzinach popołudniowych widzimy się na restreamie The Mix-Up, czyli TWT Mastera. No ale zanim się rozstaniemy, suchar. Dlaczego seria Double Dragon tak bardzo się ciągnie? Bo ma w nazwie Drag On. Dzięki, do następnego. Cześć.